Minęło 6 lat od jednej z najbardziej wstrząsających tragedii w historii Polski. Mały Dawidek miał tylko 5 lat, gdy jego ojciec odebrał mu życie i ukrył ciało w krzakach przy autostradzie A2. Minęło 6 długich lat od wydarzenia, które poruszyło sumienia całego kraju, zostawiając głęboką, krwawiącą ranę w pamięci narodowej. Lato 2019 roku zapisało się w historii Polski tragicznymi zgłoskami, kiedy to 32-letni Paweł, w akcie niewytłumaczalnego okrucieństwa odebrał życie swojemu pięcioletniemu synkowi Dawidkowi Żukowskiemu. Zrobił to z zimną premedytacją, jakby od dawna nosił w sobie ten mroczny plan. Ciałko dziecka ukrył wśród gęstych zarośli przy autostradzie A2, jakby chciał, by świat nigdy nie dowiedział się o jego czynie. Sam zniknął z tego świata kilka godzin później, rzucając się pod rozpędzony pociąg. Przez 10 dni trwały poszukiwania chłopca, 10 dni napięcia, modlitw, rozpaczy i coraz bardziej rozpaczliwej nadziei, że może jednak, może gdzieś się ukrył, może ktoś go zabrał i jeszcze żyje. Po tych wydarzeniach ludzie nadal mówili o tragedii, a teraz, 6 lat później, wspomnienia wracają niczym nieproszony gość, bolesne, ostre i przerażająco żywe. Dramat tej rodziny rozegrał się 10 lipca 2019 roku, w dzień, który na pozór nie różnił się od innych letnich dni. Tego dnia po południu Paweł Ż. przyjechał do Grodziska Mazowieckiego, do mieszkania dziadków, by odebrać swojego synka. Mały Dawidek, pełen ufności i dziecięcej radości, wsiadł do szarej Skody Fabii niczego nieświadomy. Wiedział tylko, że tata obiecał zabrać go na wycieczkę do Warszawy, a po drodze może pojadą na lotnisko na Okęciu, żeby popatrzeć na startujące i lądujące samoloty. Dla chłopca było to wielkie przeżycie. Kochał patrzeć, jak wielkie maszyny unoszą się w powietrze i znikają w błękicie nieba. Było to jedno z jego ulubionych zajęć, coś, co sprawiało mu ogromną radość i sprawiało, że na jego twarzy pojawiał się ten wyjątkowy uśmiech dziecka, które widzi coś magicznego. Ale tego dnia wszystko potoczyło się inaczej. Gdy zegar zbliżał się do godziny 19, Paweł Ż. wysłał swojej żonie, matce Dawidka, krótką, lodowato zimną wiadomość, której treść przeszyła ją niczym sztylet. Napisał, że już nigdy nie zobaczy syna. Początkowo kobieta nie zareagowała nerwowo. Myślała, że to kolejny raz, kiedy Paweł próbuje ją zdenerwować, że to jakaś emocjonalna manipulacja, do której był zdolny już wcześniej. Ich małżeństwo rozpadło się miesiąc wcześniej i choć nadal utrzymywali kontakt ze względu na dziecko, między nimi narastało napięcie. W głębi duszy nie chciała wierzyć, że ten SMS mógł oznaczać coś więcej niż tylko złośliwość. Jednak czas mijał, a Dawidek nie wracał. Kobieta, coraz bardziej niespokojna, postanowiła pojechać do Grodziska, do mieszkania Pawła.
Na miejscu zastała zamknięte drzwi i ciszę, która była bardziej przerażająca niż krzyk. Serce zaczęło bić szybciej, a w głowie pojawiły się obrazy, których nie chciała widzieć. Gdy nie mogła się z nim skontaktować, około godziny 22 chwyciła za telefon i wybrała numer alarmowy. Potem pojechała na komendę policji i osobiście zgłosiła zaginięcie swojego dziecka. Nikt jeszcze wtedy nie przypuszczał, jak mroczna okaże się prawda. O tym, co naprawdę się wydarzyło, świat dowiedział się stopniowo. Tuż przed godziną 21 Paweł Ż. rzucił się pod pociąg jadący z kierunku Skierniewic do Warszawy. Zginął na miejscu. Jego samochód, porzucony na ulicy Łącznej, został odnaleziony dopiero około 2 w nocy. Ale Dawidka w nim nie było. Rozpoczął się dramatyczny wyścig z czasem. Już od 11 lipca do akcji wkroczyły ogromne siły. Policja, wojsko, strażacy i tysiące ochotników rozpoczęli najintensywniejsze poszukiwania w historii polskiej policji. Setki osób dzień i noc przeszukiwały tereny pod Grodziskiem, przy autostradzie A2, w okolicach lotniska i w miejscach, gdzie tylko mógł być chłopiec. Śmigłowce patrolowały niebo, psy tropiące przeczesywały zarośla, a kamery monitoringu analizowano klatka po klatce. Każda godzina przynosiła nowe nadzieje i jeszcze większe rozczarowanie. Ludzie z całej Polski śledzili wiadomości, wspólnie modląc się, żeby ten pięcioletni chłopiec wrócił do domu. Dzięki mozolnej analizie nagrań i relacji świadków udało się niemal co do minuty odtworzyć ostatnie godziny życia Dawidka. O 17 Paweł Ż. odebrał synka od dziadków. O 17:28 ich samochód został zarejestrowany w Chrzanowie Dużym, kiedy zmierzali w stronę Warszawy. Około 18 zatrzymali się na węźle Konotopa. To wtedy Dawidek miał okazję porozmawiać z mamą. Po raz ostatni. Następnie ojciec rozpoczął z nią wymianę wiadomości przez komunikator. Kilka minut później, o 18:34, wysłał wiadomość, która do dziś odbija się echem w pamięci każdego, kto ją zna. Napisał, że nigdy więcej nie zobaczy syna, po czym wyłączył telefon. Później zatrzymał się jeszcze raz na tym samym węźle, ale po drugiej stronie jezdni. O 19:34 jego samochód wracał już w stronę Grodziska. Godzinę później porzucił auto w pobliżu kościoła, a potem pieszo udał się w kierunku dworca kolejowego. O 20:52 zakończył swoje życie, rzucając się pod pociąg. Tego samego wieczoru, kilka minut przed północą, matka chłopca zgłosiła jego zaginięcie. Punktualnie o północy rozpoczęto oficjalne poszukiwania. W nocy odnaleziono auto Pawła Ż., lecz nie dało to żadnych wskazówek co do miejsca pobytu dziecka. W ciągu kolejnych dni przeczesywano kilkanaście razy te same tereny, gdzie widziano samochód Pawła. W sumie sprawdzono ponad 4,5 tysiąca hektarów. Drony, helikoptery, łodzie, grupy ratownicze. Cała Polska żyła nadzieją, że chłopiec się odnajdzie. Modlono się, płakano, składano znicze i rysunki dzieci przy miejscu, gdzie zaginął.
Z każdą godziną ta nadzieja słabła, lecz nikt nie chciał wypowiadać na głos tego, co wszyscy zaczynali przeczuwać. 20 lipca zmaterializował się najgorszy możliwy scenariusz, ten, którego nikt nie chciał przyjąć do wiadomości, choć wielu przeczuwało jego nadejście. To był dzień, który odcisnął piętno nie tylko na rodzinie Dawidka Żukowskiego, ale również na całym społeczeństwie, które przez 10 dni żyło nadzieją, śledząc każdy komunikat, każdą wiadomość, każde słowo wypowiedziane przez służby zaangażowane w poszukiwania. Właśnie wtedy, wśród gęsto porośniętych zarośli, w pobliżu jednego ze zbiorników wodnych, pod wiaduktem nieopodal węzła Pruszków przy autostradzie A2, funkcjonariusze odnaleźli bezwładne ciało chłopca. Widok był tak porażający, że nawet doświadczeni policjanci przez dłuższą chwilę stali w milczeniu, patrząc na miejsce, które jeszcze przed chwilą było jedynie punktem na mapie przeszukiwanego terenu, a w jednej chwili stało się tragicznym końcem życia niewinnego dziecka. Niedługo po makabrycznym odkryciu przedstawiciele prokuratury zorganizowali konferencję prasową, podczas której przekazali opinii publicznej szereg wstrząsających ustaleń wynikających z przeprowadzonych oględzin i sekcji zwłok. Głos zabrał Łukasz Łapczyński z Prokuratury Okręgowej w Warszawie, przedstawiając z niezwykłą powagą wyniki pracy biegłych. Z relacji wynikało, że na ciele Dawidka znajdowało się aż 11 głębokich ran kłutych zadanych w okolice klatki piersiowej, co spowodowało rozległy krwotok zarówno wewnętrzny, jak i zewnętrzny. To właśnie on był bezpośrednią przyczyną zgonu chłopca. Szczegóły te były tak przerażające, że wielu obecnych na konferencji dziennikarzy miało trudność, by utrzymać emocje na wodzy. Jeszcze bardziej poruszające były dodatkowe informacje dotyczące stanu fizycznego dziecka w chwili śmierci. Sekcja zwłok wykazała, że chłopiec nie znajdował się pod wpływem żadnych leków, które mogłyby uśmierzyć ból bądź uspokoić go przed zadaniem ciosów. Co więcej, nie stwierdzono żadnych śladów mogących świadczyć o tym, że próbował się bronić, co mogło oznaczać, że został zaatakowany w sposób nagły, zupełnie nieświadomy nadchodzącego niebezpieczeństwa. W tej informacji kryło się coś wyjątkowo bolesnego. Wyobrażenie, że ten pięcioletni chłopiec mógł jeszcze do ostatnich chwil ufać swojemu ojcu, patrząc na niego z dziecięcą nadzieją i miłością, nie spodziewając się nadciągającej tragedii. Z analizy zebranych dowodów wynikało również, że miejsce odnalezienia ciała nie było miejscem dokonania zabójstwa. Śledczy ustalili, że zbrodnia najprawdopodobniej została popełniona w samochodzie osobowym marki Skoda, którym Paweł Ż. przewoził syna. W pojeździe, zwłaszcza w obrębie dziecięcego fotelika, na dywanikach i na elementach tapicerki, odnaleziono liczne ślady krwi, które jednoznacznie wskazywały, że to tam Dawidek został brutalnie zaatakowany.
Obraz ten tworzył przerażającą scenę, w której samochód, jeszcze chwilę wcześniej pełniący funkcję rodzinnego środka transportu, zamienił się w miejsce niewyobrażalnej tragedii. Wśród wielu wątków śledztwa jednym z najważniejszych, a zarazem najbardziej zagadkowych, pozostawało odnalezienie narzędzia zbrodni. Przez wiele dni policjanci intensywnie przeszukiwali okolice węzła Konotopa, koncentrując się szczególnie na zbiornikach wodnych, które mogły stanowić miejsce ukrycia przedmiotu, którym zadano chłopcu śmiertelne ciosy. W działaniach wykorzystano najnowocześniejszy sprzęt dostępny w arsenale techniki policyjnej. Funkcjonariusze posługiwali się m.in. magnesami neodymowymi, które pozwalały na wykrycie metalowych przedmiotów zatopionych w błocie lub ukrytych głęboko w mule. Ich celem było odnalezienie ostrego narzędzia. Przypuszczano, że był to nóż, choć nie istniało co do tego stuprocentowe potwierdzenie. Prokuratura zleciła dalsze działania w tym zakresie, powierzając policji decyzję o doborze najskuteczniejszych metod technicznych, by rozwikłać tę ostatnią niewiadomą. Poszukiwania trwały, choć upływ czasu działał na niekorzyść śledczych, a każda kolejna godzina bez przełomu oddalała możliwość pełnego zrozumienia przebiegu tej zbrodni. Wieść o potwierdzeniu śmierci Dawidka rozniosła się błyskawicznie i wstrząsnęła sercami tysięcy ludzi. Społeczność Grodziska Mazowieckiego, ale także mieszkańcy innych miast, takich jak Kozienice, Zawiercie czy Werbkowice, postanowili uczcić pamięć chłopca w sposób symboliczny, lecz przejmujący. 27 lipca odbyła się wzruszająca akcja, podczas której w niebo wypuszczono setki kolorowych balonów. Były one wyrazem współczucia, solidarności i potrzeby pożegnania dziecka, którego życie zakończyło się w tak brutalny sposób. Ludzie zebrani na placach, skwerach i w parkach w różnych częściach Polski unieśli wzrok ku niebu, patrząc, jak kolorowe balony unoszą się coraz wyżej, aż znikają w oddali. Wielu z nich w milczeniu odmawiało modlitwę, inni składali ręce i zamykali oczy, próbując przekazać w ciszy swoje myśli do miejsca, gdzie wierzyli, że teraz przebywa dusza chłopca. W sieci społecznościowej pojawiły się apele, by połączyć się duchowo i wspólnie upamiętnić Dawidka. Wśród wpisów przeważała myśl, by pokazać, że nawet jeśli nie ma go już pośród nas, to nie został zapomniany. Chciano, by z wysokości nieba spojrzał z uśmiechem na ludzi, którzy nie pozostali obojętni na jego los. Była to chwila pełna bólu, ale również wspólnoty i nadziei, że dobro wciąż ma głos, nawet jeśli przyszło zmierzyć się z najciemniejszą stroną ludzkiej natury.